Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Świat Świnki Morskiej i dzisiaj ponownie zapraszam Was na takiego luźnego vloga, bo w sumie szczerze mówiąc to vlogi to rodzaj filmików, które lubię nagrywać najbardziej, bo po prostu um, mogę do Was gadać o wszystkim i o niczym tak naprawdę i wiem, że Wy również lubicie vlogi, także cieszę się, że i ja to lubię, i Wy. No i dzisiaj w sumie nie mam nic konkretnie zaplanowane, po prostu stwierdziłam, że e, mam luźny dzień, to nagram Wam jakiegoś vloga. Tosia sobie właśnie siedzi w klatce, jak widzicie ma posprzątaną, bo w ogóle rano był tak straszny syf, że ja naprawdę byłam załamana i wszystko umyłam, wytrzepałam, także jest już czyściutko, jak widzicie. E, Jest już posłanko wyprane i nie ma misia, ponieważ Tosia go cały czas przewracała i się na nim kładła, więc stwierdziłam, że po prostu zostanie samo posłanko i jest ładnie. Już tak kiedyś Tosia miała, tylko że jeszcze w tej starej klatce i wróciłam do tego właśnie mm, urządzenia. No i Tosia sobie właśnie je jeszcze marchewkę ze śniadania, chociaż jest już dwunasta, ale ona jeszcze nie, nie zjadła całego śniadanka, bo biegała po pokoju i szalała i myślę, że teraz sobie właśnie mm, zje, bo na pewno zgłodniała. Moja mama wyprała wszystkie maty Tosi, jakie znalazła, żebym po prostu nie musiała, wiecie, nowych cały czas kupować, tylko będę sobie zmieniać, bo mam teraz cztery, mam tam coś w klatce, no i te trzy. I żeby były wszystkie maty Tosi, jakie ona miała kiedykolwiek w życiu, to brakuje jeszcze dwóch, bo pierwsza, pierwsza mata to była taka mata w kamyczki, w taki wzór kamyczków, ale ja ją chyba wyrzuciłam, nie umiem jej znaleźć. A druga to była taka niebieska w... W sumie bardzo podobna do tej, tylko niebiesko-szaro-biała. No i tych dwóch właśnie nie, nie znalazłam z moją mamą, ale znalazłyśmy te trzy. I ta mata to w ogóle była na początku kanału. Jak zaczynałam nagrywać, to właśnie Tosia miała tą matę, więc miło mi się kojarzy. Później była ta mata, z której Wam nawet nagrałam odcinek, że jest nowa mata łazienkowa. No i później była ta. No i teraz zmieniłam na taką. Napiszcie w komentarzach, która Wam się najbardziej podoba. Czy, ta, czy któraś z tych trzech, czy ta, która jest teraz, bo mi chyba najbardziej się jednak podoba ta, bo ona jest taka, wiecie, naj, najbardziej stonowana i pasuje do wszystkiego, więc myślę, że jak będę zmieniać kiedyś, jak ta pójdzie do prania, to jest w klatce, to na pewno włożę jej tą, bo naprawdę jest śliczna i bardzo pasuje, bo mam niebieską kuwetę, niebieski kocyk, więc idealnie będzie pasować. Naprawdę mm, fajne, fajnie tak sobie te wszystkie maty naraz zobaczyć.
Te maty mogą też się przydać na przykład do zrobienia wybiegu. Jakbym chciała Tosi jakiś taki zamknięty wybieg zrobić, to zawsze mogę te trzy obok siebie rozłożyć i naprawdę będzie miała no, bardzo dużo miejsca do biegania, także fajnie. Na pewno je wykorzystam jakoś. Ja już sobie wszystkie tematy złożyłam, zaraz je gdzieś odłożę. I chciałabym, żebyś, żebyście w komentarzach napisali, my, napisali mi, czy chcecie filmik ze sprzątania tej klatki, bo był już taki filmik o sprzątaniu na moim kanale, tylko tej starej klatki, więc nie wiem, czy chcecie znowu oglądać w sumie to samo, ale jeżeli tak, to napiszcie w komentarzach, a na pewno przy sprzątaniu nagram. Zamknęłam Tosi jak na razie klatkę, ponieważ um, ja robię tak, że rano ma właśnie do popołudnia otwarte cały czas i ona sobie biega po całym pokoju, ale później um, też chcę, żeby troszeczkę posiedziała w klatce, więc jej zamykam, a potem e, wieczorem, e, kiedy daję jej kolację, po prostu znowu jej otwieram, żeby było i to, i to. I myślę, że Tosi nie brakuje ruchu. Tosia się, jak widzicie, rozłożyła na posłanku i sobie odpoczywa. Jest już popołudnie i ja właśnie za chwilę wybieram się na spacerek z moim psem, a Tosia dalej sobie tutaj, znaczy dalej, no wiadomo, nie leżała przez cały ten czas, ale teraz sobie znowu leży na swoim posłanku, chyba jej się spodobało. No i jak widzicie, sobie wypoczywa. Także ja zaraz wybieram się na spacerek. Jest już wieczór, ja przed chwilą właśnie się ogarnęłam, wykąpałam i tak dalej. No i teraz będę ogarniać Tosię. W ogóle to myślałam, że tego vloga będę nagrywać tylko dzisiaj, ale chyba nagram Wam vloga po prostu z kilku dni, żeby, był, żeby było po prostu więcej materiału. Jak sami widzicie, Tosia tutaj trochę porozwalała, więc właśnie teraz jej to ogarnę. Ona teraz już czeka na jedzonko, także wyciągnę ją z klatki. Ja już Tosię wypuściłam na wybieg i teraz właśnie tutaj ogarnę te wszystkie rzeczy, które Tosia sobie poprzesuwała. Kuweta w ogóle nie jest jakoś tak bardzo brudna, więc cieszę się. No i wiadomo, uzupełnię Tosie, Tosi sianko i zaraz dam jej również kolacyjkę. Sianko jest już uzupełnione, jak widzicie, i teraz właśnie zawieszę je w klatce. No i przygotuję Tosi kolacyjkę. Także biorę jej miseczkę. Dzisiaj ją myłam, ale już jest znowu, jak widzicie, trochę brudna, no ale dzisiaj już jej nie będę znowu myć. No i mm, przygotuję jej coś dobrego. Oczywiście karma. No tak, już wiesz, że będzie kolacyjka, już wiesz.
Mniej więcej tyle. Dodam jeszcze tej karmy, którą podaję Tosi tak jako dodatek do jej zwykłej karmy. Nigdy nie daję jej, że po prostu tylko ta karma, no bo wiadomo, Tosia jest już przyzwyczajona do tej, więc no to by było bez sensu tak zmieniać. I dzisiaj dodam jej jeszcze babkę lancetowatą, ponieważ na śniadanie jej nie jadła. Ok, jest już następny dzień. Tutaj na pewno będziecie mieli w którymś rogu przez cały odcinek daty, żeby Wam się nie myliło. No i ja przed chwilą wstałam, już ogarnęłam to się, dałam jej śniadanko w postaci ziół. Wymieniłam kuwetę, nałożyłam sianka oraz wymieniłam wodę, ale nie dałam jej jeszcze mokrego pokarmu, więc stwierdziłam, że właśnie to Wam pokażę. Także otwieram i zaraz jej coś dobrego przygotuję. Przyniosłam już, już Tosi również mokry pokarm i dzisiaj jest to ogórek. No tak, Tosia, tutaj masz. Ja teraz lecę do szkoły i odezwę się do Was, jak już wrócę. Wróciłam już ze szkoły i e, sprawdzam właśnie stan klatki, czy jest masakra, czy jednak da się wytrzymać. I dzisiaj nie jest aż tak źle, jakby mogło być. E, także ja teraz muszę ogarnąć Tosię, dać jej obiadek, no i posprzątać trochę w klatce. No cześć! No cześć, mała cześć! Ja teraz właśnie dam Tosi obiadek. Tutaj mam marchewkę i mm, papryczkę, więc mam nadzieję, że Tosi zasmakuje. <laughs> No i jak się cieszy. Wymienię oczywiście również siano. Sianko jest już uzupełnione, jak widzicie, no i teraz właśnie je przyczepię. Zrobię Tosi również wyjście z klatki, żeby mogła sobie pobiegać i żeby miała po prostu miękkie wyjście. Ja właśnie skończyłam się przygotowywać do szkoły, a jak widzicie, Tosia sobie em, teraz wyszła mm, pobiegać troszeczkę z klatki, bo e, tak jak mówię, zrobiłam jej wyjście. No i sobie chodzi. Ok, kochani, także ja na dzisiaj będę kończyć tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapki w górę, subskrypcje i komentarze. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, że odcinki zawsze w środę i soboty. Pa, pa!